Witam, witam, witam was serdecznie, misjaczki, w kolejnym odcinku z Dragon Ball Online. Kontynuujemy naszą przygodę Szaniatora, spirytualisty, spirytusowego człowieka. A jaka ta przygoda jest? Zabrać wszystkie smocze kule, zyskać nieśmiertelność i przejąć władzę nad światem. Brzmi znajomo, nie? To powinniśmy gdzieś tutaj jakaś... Już żeśmy tutaj w sumie byli. Tutaj żeśmy tego questa po drodze robili, jak żeśmy tą cebulkę farmili. Do craftu. Upgrades. Jakie upgrades? Mhm. Tutaj żeśmy już byli. Czyli to jest chyba nasz skill leczo... Ty gnoju! No. Spirit Ball. Hmm. Hmm. To byłoby bardzo dobre chyba na otwarcie walki, takie mam wrażenie. To nasza pierwsza obszarówka. Ja najczęściej walę przeciwników jeden na jeden cały czas. Więc... I też tam to drzewko jest z... Te bleedy są chyba obrażeniami fizycznymi, nie? Na przykład to jest... Mm, nie, to są po prostu doty. Ale to z czym one się skalują? Bo to jest chyba energy. Tak, to jest energy damage. Mm. A to? Bleeding damage. A to? Abdominal pain damage. What the fuck? Physical damage. No właśnie. I my idziemy raczej w tą stronę jednak um, tego energy damage, jeśli physical. Abdominal czy tam pain, to nawet nie wiem, z czym to się w ogóle żre. A cóż to?
A masz, a masz i a masz. No. I jedziemy z koksem. Uuu. Kawał mapy nam to odkryło. Fajnie, fajnie. W ogóle ta mapa tutaj, nie wiem, czy wam pokazywałem, że jest całkiem spora. Tylko jak się do tej mapy... O! My jesteśmy tutaj na tym kawałku, a to jeszcze są te Yahoi, Westlandy, Forest Corina. Mm, ciekawe, czy tego znajdziemy, tego, tego, tego sympatycznego kota. Pewnie ta wielka wieża Corina, coś nas będzie dziabać. Porunga, Porunga. Tutaj nie wiem, czy to są jakieś mapy niedodane, czy o co chodzi. Mam nadzieję, że to jest wyspa genialnego żółwia. Człowieku, ja tutaj rozmawiam. Przestań. Ty tempa myszo, ty. Dobra. No użyj, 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 użyj. Chyba mieliśmy się tutaj zapoznać z dżentelmenami. Tak jest, do nam Nameczan żeśmy przyjechali. Okej. Och, Flower Power Monkey, serio, mordo. Serio. Moodstone, co? Hmm, Moodstone. Okej. Ja już tak odruchowo. Bo na pewno coś mamy na sprzedaż. I kasiorka nam płynie. A ty co chcesz? White-faced man. Poppo Candy. You want to know what the Namekian characters, okej. Okej, czyli Nameczanie zrobili dla szybkiej podróży. Mhm.
Czy mam pogadać z policjantem? To, żeś nam posunął quest główny. A tutaj jest jakieś przejście? <laughs> Droga zablokowana, nie ma przejścia. I zyskaliśmy questy do robienia. No dobrze. Spróbujemy się cofnąć do tych małp. Chociaż tutaj ten King powinien być. Siadamy. Odpal mi to. Naładuj mnie. Można się jakoś szybciej ładować w tej grze? No i pięknie. Gdzie jesteś, królu? O, tam widzę tego King e, Kołangę. Króla wiewiórek musimy zdetronizować. Naprzód. A ta małpa nam coś daje? W życiu? Zmienia nam jakoś nasze życie? Ale dostała spowolnienie, chociaż nam trochę grę przycięło. No dobrze, do tego Kinga mamy za sobą. Teraz potrzebujemy tych power małp. A jeszcze gdzieś ten kamień to chyba jakiś widziałem. Gdzieś mi się... O, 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 o. To już tam podbiegnę, nie będę wsiadał na mounta. No i jedziemy. Kolejny stone, kolejny stone. Ty będziesz stawiał pewnie opór, nie? Lubię to spowalnianie. Takim typowym magiem gramy w sumie. Tam jest kolejny kamień. Kamulec.
Auć. Dobrze. Ty nie atakujesz? No dobrze. Czwarty Moodstone. Ale oddalamy się od małp. Ciekawe, czy mógł tego jeszcze raz zebrać. <laughs> Zobaczymy. Nie, chyba nie mogę go zebrać. Ale na pewno jeszcze jednego gdzieś spotkamy po drodze. Mogę go zebrać. Haha. Już się odnowił. Dawaj, odpalaj. Jestem niecierpliwy. Oho, już coś się aktywowało za nami. Mm, to teraz tylko te małpy musimy znaleźć. Tylko małpy. Konkretny gatunek małp. Do zarąbania. O, właśnie taką małpę potrzebujemy. Pat Patrol Squad. O kurde. Małpeczka, weź. Trochę ich się rzuciło. Jeszcze parę małpek. Coś dropnęłaś? Chyba nie. Bardzo dobrze. Nie musiałem do ciebie biec. No i to nam kończy temat, tak? Ja mam iść do policjanta, ale najpierw się po prostu wrócimy, oddamy te questy i zakończymy ten odcinek. A do policjanta z wątkiem głównym wrócimy sobie w następnym odcinku, moi drodzy.
Na razie gra mi się bardzo przyjemnie. Widzę, że na mapie są też inne biomy, zgodnie z tym, jak Goku podróżował po różnych e, krainach. Tak, tak, że to będzie bardziej lodowo, pustynnie, górzyście. I jeszcze oprócz tej mapy, która tutaj jest, jest jeszcze coś takiego jak... To nie. To... Pa, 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 pa. To nie wiem w ogóle, o co chodzi z tymi lokacjami za bardzo. To chyba są takie e, lokacje jak ten Yahoi e, Fortress. Ale jeszcze coś tutaj było oprócz tego. Mm. Tylko gdzie? Wydawało mi się, że była możliwość przestawienia się. To są poszczególne mapy, a to są te, te różne... Tak, to są te po prostu poszczególne kawałki, poszczególne lokacje wewnątrz tych, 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 um, tych map. Czyli nie, chyba nie ma już nic poza tym, co jest tutaj. No ale i tak spory kawał terenu. Jak na grę, która w sumie już nie istnieje, nie jest rozwijana. Ja miałbym uciekać? Co ty, mordo? I level up! Co ja ci mogę tutaj opylić? To, e, to, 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 to i że powtórzę się jeszcze raz to. Nie ma to jak elokwencja na poziomie. W sumie bardziej powinienem to przełożyć tutaj. To dać tutaj. A to są nowe portki. Nie, to są nasze stare portki, dobra. I to przełożę sobie tutaj. Zobaczmy jeszcze na zakończenie odcinka, jak wyglądamy. No nie wyglądamy źle, tak, nie wyglądamy źle. Głównie dzięki temu, że nie mam na sobie kiecki, tylko tą koszulkę. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Adios!